Znajdujemy się na wiosennej ramówce telewizji Polsat. Ze mną Joanna Kurowska. Witam Cię bardzo serdecznie.
Witam serdecznie. To jest wiosenna ramówka. Ja się ubrałam na wiosennie, dlatego że wiosna zobowiązuje i poproszono o stroje wiosenne, ale widzę, że ja jestem w mniejszości. Nikt się tym nie przejął, że jest tutaj bardzo, jak zwykle w Polsce przeważa kolor czarny.
Ale za to w Polsce też od lat uwielbiają teściów. I to nie tylko serial, ale generalnie są dowcipy o teściach i teściowych, no ale serial też się przyjął. Kolejny sezon przed nami.
Trzeci sezon. Ja myślałam, że my tylko zrobimy jeden sezon, bo to nie jest taki dowcip yy, prosty, bo Jaroszyński pisze taki troszeczkę surrealistyczny. Jak ktoś widział Daleko od noszy, to wie, jak to było pisane. E, to nie jest prosty dowcip, ale on się przyjął i, i no, i, teraz w platformach jest tak, jak coś nie ma oglądalności, to nie idzie, a my robimy już trzeci sezon. E, ja jestem z tego bardzo powodu zadowolona. Nie sądziłam, że zrobimy aż trzy sezony.
Ale ten sezon będzie bez Julii Wieniawy. Dlaczego?
No Julia Wieniawa chyba miała inne propozycje. Nie wiem, co się tam zadziało, ale cały czas o niej mówimy. Ja miałam parę scen właśnie mówiących o, o Julce Wieniawie, o, o, mojej cór-, o mojej córce. No każdy ma prawo, każdy ma prawo wyboru, każdy ma prawo zrezygnować, każdy ma prawo poczuć się zmęczony gdzieś tam materiałem i podejrzewam, że u niej tak było, chociaż nie wiem dokładnie.
No i była bardzo zajęta, miała swoje, swoje, to jest, wie pani, ona ma ty, taki wachlarz możliwości i, i tyle propozycji, że, że no przyjęła coś innego, podejrzewam, i, i z nami już nie mogła się spotkać. Terminy jej się nie zgadzały, więc y, trzeba to uszanować i, i teraz cieszyliśmy się, że była z nami w ogóle. No. To była dla nas też, y, y, też y, bardzo przyjemna, fajna współpraca, że Julka mogła dwa sezony z nami być.